Polacy to koniec z nami, to koniec z nami. Nieprawdopodobne słowa jasnowidza Jackowskiego dotyczące koronawirusa. Dzisiaj przedstawiam najnowszą wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącą koronawirusa i moment przełomowy, jeśli chodzi o właśnie o koronawirusa i data kluczowa, a więc siedemnastego marca. Co się wydarzyło siedemnastego marca, co wpłynie tak naprawdę na koronawirusa w Polsce i co sądzi na temat koronawirusa jasnowidz Jackowski, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij że w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Jasnowidz Jackowski powiedział w ten sposób: obudziłem się rano w niedzielę, otworzyłem okno i pomyślałem sobie, ale beznadzieja, ale beznadzieja czeka nas, całą praktycznie Polskę, ładna pogoda, wszyscy musimy siedzieć w domach. I też jasnowidz Jackowski mówi na temat koronawirusa, na temat momentu kluczowego tak naprawdę, to jest data siedemnastego marca, ta data już miała miejsce, ale mówiłem o tej dacie jeszcze na, zanim ona nastąpiła. Jasnowidz Jackowski mówił, że to będzie data przełomowa, ponieważ tego dnia coś się wydarzy kluczowego, jeśli chodzi o koronawirusa. Dzisiaj już wiemy, że właśnie siedemnastego marca media podały informację, że pacjent zero został wyleczony, został też wypisany praktycznie do domu. Ten pierwszy pacjent, który przyjechał do Polski, przyjechał z Niemiec autokarem, przywiózł koronawirusa, był pierwszym pacjentem, tak zwanym pacjentem zero. Przebywał w szpitalu w Polsce i po kilku tygodniach praktycznie wyszedł ze szpitala, tak? sześćdziesięciosześcioletni mężczyzna, który wrócił z Niemiec od córki. Zresztą tą historię przedstawiałem na moim kanale, możecie zobaczyć sobie taki filmik. No właśnie, i tutaj jasnowidz Jackowski mówi, że to jest moment przełomowy tak naprawdę. No, na pewno jest to bardzo optymistyczna informacja, z tym, że trzeba pamiętać, no kiedy to nagrywam, to jest ponad trzysta przypadków, jeśli chodzi o osoby, które są zarażone na, na koronawirusem. Pięć osób zmarło, natomiast minister Szumowski mówi praktycznie, że do końca tygodnia, kiedy nagrywam, jest czwartek, będzie tych przypadków ponad tysiąc, tak? Będzie tych przypadków praktycznie ponad tysiąc. Każdego dnia może lawinowo przybierać na sile praktycznie ten, ten, te, ta epidemia, ta pandemia. No właśnie, jasnowidz Jackowski mówi o tym, że praktycznie od tego siedemnastego marca ta epidemia będzie gasła. Że to nie będzie taka sytuacja jak pstryknięciem palca, że praktycznie w przeciągu jednej chwili ta pandemia zniknie, tylko że już nie będzie tyle przypadków, tak, nie będzie praktycznie takiej siły, jeśli chodzi właśnie o tą pandemię. No w Polsce akurat jest taki, taki rzut, tak, no w Chinach rzeczywiście e, nawet są takie po prostu dni, chyba wczoraj czy przedwczoraj był taki dzień, że nigdzie nie było żadnego przypadku, jeśli chodzi o koronawirusa, ale Chińczycy mają tak, po pierwsze potężne nakłady finansowe, ogromny budżet, są w stanie to zrobić i przede wszystkim to jest kraj bardzo, ale to bardzo zdyscyplinowany, tak, więc oni rzeczywiście, no sam fakt tego, że oni potrafią postawić szpital tak naprawdę dla osób chorych na koronawirusa w przeciągu kilkudziesięciu godzin. To jest niemożliwe w warunkach polskich, tak? No właśnie, jasnowidz Jackowski mówi o tym, że ten siedemnastego marca był tym momentem kulminacyjnym, że media wsieją tak naprawdę w nas panikę, że sieją tak naprawdę w nas strach, że jest on nieadekwatny. Panika nie jest adekwatna do skali koronawirusa, w ten sposób dokładnie powiedział jasnowidz Jackowski. No ja muszę powiedzieć, że to różnie bywa. Ja na przykład mieszkam w Poznaniu. W Poznaniu nie ma tak dużo przypadków, jeśli chodzi o koronawirusa. Bardziej tam była kobieta z tych Czapur pod Poznaniem i te miejscowości czy powiaty pod Poznaniem, ale ostatnio pojawiła się informacja, że lekarz w Poznaniu, ginekolog, przyjął praktycznie sześćdziesiąt kobiet. Okazało się, że miał, czy ma koronawirusa, w ciężkim stanie przebywa w szpitalu zakaźnym. No i ten lekarz przyjechał z Austrii, gdzie jeszcze po prostu nie był ten, Austria nie była w gronie tych państw po prostu niebezpiecznych, tak, czy, czy, czy po prostu gdzie było wysokie ryzyko koronawirusa i przywiózł to praktycznie do Polski, nieświadomy zaraził, tak, nie wiemy jeszcze ile, bo te kobiety pewnie te objawy u nich pojawią się, no ale on praktycznie przyjmował przez dwa dni i sześćdziesiąt pacjentek przyjął, tak. No teraz zobaczmy sobie, tych sześćdziesiąt pacjentek pójdzie do domu, niech każde kolejne praktycznie pięć osób zarazi, czyli w Poznaniu będzie praktycznie przy przeciągu od, od jednej osoby kilkaset osób będzie zarażonych, tak? Może być tak, nie wiadomo czy tak będzie, ale może być. Natomiast jasnowidz Jackowski tutaj cały czas uspokaja, tak uspokaja, e, także ta tendencja, jeśli chodzi o koronawirusa, e, to jasnowidz Jackowski mówi, że nawet rozmawiał z taką osobą, e, która jest blisko jakby polityki, blisko rządu, mówi, że ta tendencja jest teraz spadkowa, jeśli chodzi o koronawirusa. Ja bym tak nie chwalił tej dnia przed zachodem słońca, bo to może, może różnie wyglądać. E, Teraz mówi to jasnowidz Jackowski mówi, że to będzie też wirus, który tak naprawdę będzie miał potężne znaczenie ekonomiczne i gospodarcze, że ten wirus jest zależny od temperatury. Tak, że zobaczmy sobie, że praktycznie Włosi są mniej odporni, jeśli chodzi o grypę, tak to jasnowidz Jackowski to definiuje. No i że ten koronawirus powoduje, że ludzie praktycznie błyskawicznie się zarażają. Znaczy ja bym się nie pokusił na taką tezę, czy Włosi są bardziej, czy też mniej odporni, jeśli chodzi o wirusa, tak? Bo to, że mieszkają po prostu w, ta, w innych warunkach, innej e, szerokości geograficznej, e, to ani jest po prostu tak, nie działa na ich plus, ani też na minus. To nie jest powiedziane, że oni są nieodporni. Do tego trzeba było też zobaczyć nawyki społeczeństwa, tak? Co jedzą i tak dalej, jaki mają tryb życia. No to wtedy można było to oceniać. Natomiast tak właśnie to jasnowidz Jackowski definiuje. No u nas może troszeczkę inna sytuacja, bo rzeczywiście Polacy się przerazili i pozostali w tym domach, tak? Jeśli nie muszą, to nie wychodzą. Natomiast rzeczywiście jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że musi upłynąć czas, żeby to się zakończyło, że to nie nastąpi tak drastycznie, ale że ten wirus będzie praktycznie słab, tak, że nie będzie miał taka intensywność tego wirusa. Poza tym jasnowidz Jackowski mówi też o tym, że nie czuje się specjalistą, jeśli chodzi o medycynę, tak, mówienia na temat tego koronawirusa. Natomiast rzeczywiście ma tam pewne takie momenty, że przerażony jest tą całą sytuacją związaną z koronawirusem.
Warto powiedzieć o tym, że przecież jasnowidz Jackowski jest w grupie tak naprawdę osób no, zagrożonych, tak, no bo przecież wiek, tak, to jest jakby jednak sprawa. Druga sprawa to też jest choroby towarzyszące, a więc to zwapnienie naczyń krwionośnych, ten zabieg, który miał w dwa tysiące szesnastym roku w czerwcu miejsce, praktycznie palił papierosy, dopiero od dwóch miesięcy nie pali papierosów, więc ten, ten organizm na pewno jest osłabiony. No i jasnowidz Jackowski mówi wprost, tak, że pandemia zacznie słabnąć, że pandemia zacznie słabnąć. Znaczy ja powiem tak, że to jest na dwoje babka wróżyła, bo są różnego rodzaju właśnie historie. Są historie na przykład piłkarzy, młodych piłkarzy, młodych ludzi, tak naprawdę Bartosza Bereszyńskiego, tak młodego na przykład zawodnika, który mówi, że jeśli chodzi o koronawirusa, to jego tylko bolała głowa i czuł się nieswojo i tak i przechodzi praktycznie ten wirus w domu. Ale są przypadki, gdzie są młodzi ludzie, na przykład młode dziewczyny, tak, jedna kobieta, która była zarażona w Warszawie przebywała, to mówiła o tym, że praktycznie do szpitala przywieziono półprzytomną młodą kobietę. Czyli to nie jest powiedziane, że ktoś musi być w podeszłym wieku, że po prostu jest w tej strefie ryzyka, jest narażony, bo też zależy od odporności, tak? Dzisiaj w dużym stopniu ta odporność jest upośledzona, tak, organizmu, z tego względu, że przebywamy w pomieszczeniach klimatyzacji, klimatyzowanych, poruszamy się samochodami, wszystko robimy, żeby się nie przeziębić, tak? Ubieramy się bardzo grubo i tak dalej. No, to wszystko praktycznie sprawia, że ta odporność jest gorsza. Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że w przypadku koronawirusa osiemdziesiąt procent nie wie, że jest zarażony. Przytacza właśnie takie statystyki. czternaście procent z tych ludzi przechodzi to ciężko, natomiast tylko sześć przecinek cztery procent przechodzi to bardzo ciężko, tylko albo aż przechodzi tylko to bardzo po prostu ciężko. Jasnowidz też wspomina o tym, że rząd kupił dziesięć tysięcy łóżek, ale tam chyba była mowa o, o łóżkach z respiratorowych, tak, tak się mówi, z respiratorem, bo tu nie chodzi o takie zwykłe chyba same łóżka, tylko z respiratorem, bo chodzi o to, żeby kupić z właśnie z respiratorem. No ale jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób: panika nie jest adekwatna do skali koronawirusach, tak? W Chinach pandemia dobiega końca, a media straszą tak naprawdę w Polsce koronawirusem, tak, koronawirusem. Ja muszę powiedzieć, że e, tutaj się nie zgadzam z tym, absolutnie strach jest uzasadniony, ponieważ ludzie mają kredyty, dzieci, samochody, e, mieszkania, po prostu rachunki do opłacenia i jest potem obawa, tak? Jest nawet taka obawa, jeżeli ktoś by był zdrowy, tak? Nawet jeżeli tam są bogacze, którzy się schowają w bunkrach, będą mieć tam zapasy i tak dalej, e, to jest obawa, jak coś się stanie innego ze zdrowiem, a na przykład służba zdrowia będzie wykluczona, tak? Tam są przypadki, że jakaś osoba za, za, z, mogła potencjalnie zarazić kilkadziesiąt policjantów, tak? Czyli mogą po prostu przestępcy, to może być raj dla przestępców, że na przykład przyjdzie pacjent, który nie powie o tym, że jest zarażony, czy miał kontakt z osobą zarażoną i wyłączy cały oddział szpitalny, e, tak, lekarzy. Więc może być sytuacja, że ktoś może mieć planowy zabieg i nie będzie on przeprowadzony ze względu na to, że właśnie koronawirus będzie paraliżował. E, no nie tylko służbę zdrowia, ale w ogóle, w ogóle funkcjonowanie, tak? Dzisiaj jakby po prostu całego, całego społeczeństwa. No ja muszę być, powiedzieć, że byłem przerażony, byłem w aptece, kupowałem tam zwykłe tam suplementy czy witaminy, no i rzeczywiście farmaceutki w obawie o swoje bezpieczeństwo, rękawice na rękach, całe praktycznie tutaj fartuchy, kostiumy takie specjalistyczne, jak z Archiwum X, okulary, tak, czy jakieś po prostu takie maseczki. No wyglądało tak, jakby były na miejscu jakiegoś zbrodni, miały badać ślady z jakiegoś po prostu laboratorium kryminalnego. Natomiast z drugiej strony sobie pomyślałem, że no działają tak naprawdę dla dobra swoim i naszym, tak, no bo nieświadomie gdyby została zarażona, to mogłaby kolejny praktycznie pacjentów zarażać. No ale rzeczywiście tutaj no, ta służba zdrowia stara się walczyć, no bo jak mówię zawsze, ludzie są świetni, jeśli chodzi o służbę zdrowia, lekarze, pielęgniarki, po-, położne, tak, to są świetni ludzie, natomiast system jest po prostu chory u nas. I właśnie Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób: pandemia zacznie słabnąć, pandemia zacznie słabnąć i mówi na temat tego pacjenta zero. No, ten pacjent nie jest tak naprawdę pacjentem, jakby, jakby pacjentem, który miałby po prostu stanowić o całym społeczeństwie. To, że on po prostu wyszedł z tej choroby, ale my nie wiemy jeszcze, czy nie będzie miał powikłania, czy na przykład ta choroba do niego nie wróci po jakimś czasie. Są takie choroby tropikalne, że człowiek jedzie na wakacje do ciepłych krajów, do tropikalnych krajów, a na przykład azja-, jakiś azjatycki, chociaż nie jest to powiedziane konkretnie, zarazi się jakąś bakterią i ta bakteria w ciągu roku się uaktu-, uaktualnia, tak, czy uaktualnia, po prostu ujawnia u tego człowieka o różnych porach roku. Także to, że koronawirus, ten pacjent został wyleczony, wyjdzie z domu, ale on też będzie po prostu jakby naznaczony, będzie traktowany jak trendowaty przez ro-, rodzinę, tak, bo wszyscy będą się bać, nie, nie, bo on to jest ten, co był pacjentem zero zero, tak, nie idźmy do niego na imieniny, tam nie, nie, nie spotykajmy się, on będzie traktowany praktycznie jak trendowaty, no takie będzie po prostu podejście. No i tutaj nie jest on wyznacznikiem, to, że on wyszedł praktycznie z tego, być może miał silny, zdrowy organizm, może być może ta odmiana, która miała koronawirusa, ona była słabsza. Natomiast my nie zapominamy o tym, że jeśli chodzi o koronawirusa, to może być mutacja tego koronawirusa i okaże się, że ktoś z nas zachoruje za rok czy za dwa lata i będzie to silniejszy odpowiednik tego koronawirusa niż na początku. Tak, więc tak wygląda sytuacja. Natomiast czy media straszą? Eee, tutaj to jest jakby naturalna sprawa, tak, no bo to jest obawa, czegoś takiego nie było, to nigdy nie było czegoś takiego w historii, tak, jeśli chodzi właśnie o te czasy współczesne, tak, no, było oczywiście, e, była sytuacja związana właśnie z Czarnobylem, ale nie było aż takiego przerażenia, nie było takiej sytuacji, która miała miejsce w społeczeństwie, tak, także na pewno tutaj nie dziwię się, że ludzie są przerażeni, bo momentami też jestem przerażony, gdy sobie o tym wszystkim pomyślę, o skali tego działania, o paraliżu praktycznie tego działania, jak to wszystko po prostu jest sparaliżowane, to naprawdę jest sytuacja fatalna. Sam fakt tej kwarantanny czternastu dni, to zobaczcie, jak to wszystko paraliżuje służby zdrowia, medycynę. Najgorsza po prostu sytuacja byłaby taka, gdyby ktoś z nas zachorował, albo byśmy potrzebowali opieki medycznej i by się okazało, że nie ma po prostu kto nas leczyć, tak, bo jeżeli y, lekarze są, to są albo chorzy, albo są na kwarantannie, albo zajmują się naprawdę takimi przypadkami po prostu już te, ciężkimi, natomiast żadnej innej sprawy nie moglibyśmy po prostu wyleczyć, tak? I to byłaby przerażająca sprawa.
bo po prostu służba zdrowia nie jest przygotowana na taką masową skalę, tak, na masową skalę. To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.